Zastanawia się, ile kosztuje złożenie wniosku o ogłoszenie upadłości. Większość osób myśli, że to tysiące złotych tylko za samo wysłanie papierów, ale to nie do końca prawda. Jeśli masz długi i nie wiesz, jak się z nich wygrzebać, to pewnie słyszałeś już o upadłości. Problem w tym, że wiele osób nie decyduje się na ten krok, bo myśli, że ich nie stać, a to właśnie przez brak pieniędzy w ogóle rozważają bankructwo. Paradoks? No trochę tak. A teraz konkrety. Opłata sądowa za złożenie wniosku o ogłoszenie upadłości wynosi 30 zł. Tak, tylko 30 zł. To jedyna obowiązkowa opłata przy składaniu wniosku, ale i tu ważne ale, jeśli korzystasz z pomocy kancelarii, to dochodzi koszt przygotowania dokumentów i przeprowadzenia Cię przez cały proces. W naszej kancelarii cały proces zaczyna się od pierwszej zaliczki, a reszta jest rozłożona na raty, bez żadnych ukrytych opłat na start. Jeśli nic nie zrobisz, możesz dalej żyć pod presją windykatorów, zablokowanych kont, zajęć komorniczych itd. Ten stres potrafi zniszczyć zdrowie i relacje z bliskimi. Tymczasem jedno pismo do sądu może odciąć cię od tego wszystkiego raz na zawsze. W naszej kancelarii pomagamy Ci nie tylko złożyć wniosek, ale też zdobyć brakujące dokumenty, przygotować uzasadnienie i zadbać, żeby wszystko było zgodnie z wymaganiami sądu. Krok po kroku prowadzimy Cię za rękę, bez skomplikowanego języka prawniczego i bez zostawiania Cię samego z problemem. Efekt? Możesz całkowicie uwolnić od długów bez wchodzenia w nowe zobowiązania. Dla wielu naszych klientów to był początek nowego życia. Bez telefonu od windykatora, bez komornika, bez wstydu i strachu. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak to może wyglądać w Twoim przypadku, najlepiej zadzwoń na numer podany na profilu albo zostaw do siebie kontakt na stronie, do której link znajdziesz w opisie profilu.